Cześć! Witajcie serdecznie ponownie na moim kanale i tym razem przychodzę do Was z testem nowego podkładu. Bynajmniej tak mi się wydaje, że jest on nowy. Widziałam y, recenzje i filmy dziewczyn na zagranicznym YouTubie. Bardzo go sobie chwaliły, więc postanowiłam go również przetestować. I jest to Maybelline Dream Urban Cover S P F pięćdziesiąt i ja go mam w odcieniu Warm Ivory. Więc będę go testować i do niego będę używać mojego pędzla Sedona Lace. Jeśli nie widzieliście jeszcze mojego filmu z testem tego pędzla, to zapraszam Was. Tutaj się Wam wyświetli ten film. I co? Przechodzimy do testowania. Ja na twarzy już mam zrobioną pielęgnację. Może się Wam troszeczkę przybliżę. Ok, chyba wystarczy. Jest to podkład. Może przeczytam, co to za podkład. Jest to lekki podkład o pełnym kryciu od Maybelline. To pierwszy podkład, który łączy ze sobą pełne krycie oraz ochronę S P F pięćdziesiąt o szerokim spektrum. Podkład ten gładko i łatwo się rozprowadza oraz zawiera antyoksydanty, takie jak witamina E oraz bajkalina, które pomagają chronić skórę przed miejskim zanieczyszczeniem powietrza. Podkład dostępny jest w dwudziestu odcieniach i najlepiej sprawdzi się na skórach normalnych i suchych. Usuwa oznaki zmęczenia i sprawia, że skóra wygląda naturalnie i zdrowo. Także moi drodzy, testujemy. Bardzo yy, mile się zaskoczyłam tym opisem tego podkładu. Podkład jest w tubce. O, bardzo fajna tubeczka. Bardzo fajnie się go będzie używało. Na moją podkładeczkę taką ilość biorę mój pędzel, który jest, powiem Wam, rewelacyjny. Lustereczko i testujemy. Nie wiem, czy ten kolor nie będzie dla mnie za jasny. U mnie w Islandii ym, gama kolorów była chyba tylko pięć. Pięć kolorów było z tego podkładu. I wybrałam sobie Ivory, ym, to jest, już Wam mówię, to jest Warm Ivory. Był, był też Cold Ivory, ale on wpadał w taki odcień różu, więc wydaje mi się, że ten będzie lepszy, ale w, patrząc na, na szyję, ładnie on mi się z szyją tutaj wyrównuje. Więc ja twarz mam troszeczkę ciemniejszą zawsze od, od szyi.
Ale no, chyba kolor będzie dobry. Ja tutaj w lusterku widzę, że jest dobrze. Widzicie, tu jest jaśniejsze, tu jest ciemniejsza twarz, ale tutaj do szyi wydaje mi się, że będzie dobry. Ja jeszcze mam na sobie troszeczkę ym, samoopalacza, może też dlatego ym, jest ta różnica. Ten samoopalacz już mi troszkę schodzi, więc nie, wydaje mi się, że ten podkład będzie bardzo dobry. Zapach ma taki, no nie za ciekawy, powiem Wam. Nieładnie, nie pachnie za ciekawie. Taki, taki ostry zapach. Nie każdemu może ten zapach przypaść do gustu. I powiem Wam, że ta ilość jest troszkę mało, więc dodam sobie jeszcze y, taką kropelkę i położę na czole. Ładnie rozświetla, powiem Wam. Ja mam doczepione rzęsy, więc ja tutaj na, z górną powieką nic nie robię. Wygląda bardzo ładnie. Ten jedyny zapach. Zapach mi nie, nie, nie pasuje za bardzo, ale to jest do y, przebolenia, powiem Wam. To jest tylko takie chwilowe podczas nakładania. Już teraz go na, na skórze się nie odczuwa tego zapachu. I jest naprawdę niewidoczny na naszej twarzy. Bardzo ładnie wygląda. Już się Wam przybliżę. Zobaczcie. Naprawdę wygląda świetnie. Lekko nam rozświetla. Ja nie mam jakichś takich, wiecie, niedoskonałości, jak to niektóre dziewczyny mówią, wulkany czy cokolwiek. Ja mam jedynie gdzieś tam różne przebarwienia na skórze, ale to mi nie przeszkadza. No i oczywiście mam piegi. <laughs> Mam piegi, ale z tego co zauważyłam, piegi są teraz w modzie, więc nie przeszkadza mi to. Nie muszą być one nie wiadomo jak mocno zakryte. Fajnie, fajny podkład. Ciekawe, jak on się mi utrzyma w ciągu dnia, ale nie będę Wam nagrywać ym, wieczorem, nie będę do Was przychodzić y, z moją opinią, gdyż no, nagrywam przy świetle dziennym, a wieczorem na pewno słońce już zajdzie. Ja jeszcze nie mam lampy i Moja opinia by była do niczego przy świetle, słuchajcie, ym, sztucznym. Jednak lampa dużo daje i możecie to lepiej zobaczyć. Dlatego yy, powiem Wam teraz, na dzień dzisiejszy pierwsze wrażenie, przy pierwszym użyciu jestem zaskoczona tym podkładem. Wygląda fajnie. Ja tu patrzę w pogląd, podgląd i patrzę tutaj w lusterko i bardzo mi się to podoba. Ja, mm, ja lubię takie lekkie podkłady, nie lubię ciężkich podkładów. Ja mam już dojrzałą cerę, więc ym, na mojej cerze te ciężkie podkłady wyglądają bardziej jak maska. Jedynie używam od czasu do czasu tego podkładu z W R. Ja tutaj sobie założyłam pompeczkę z Maka. Rewelacyjna jest ta, rewelacyjne jest to rozwiązanie, ale jego używam już na takie wyjścia, takie na wieczór, takie imprezy, gdzie będę wiedziała, że on mnie nie zawiedzie, yy, nic mi z tej twarzy się nie zsunie, nic się nie rozetrze, także jego używam tylko i wyłącznie w takich sytuacjach, gdzie mam jakieś wyjścia. Na co dzień staram się używać takich lekkich podkładów, w miarę kryjących, ale nie potrzebuję, ja, moja cera nie potrzebuje tak dużego krycia i powiem Wam, że ten podkład bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Będzie to mój podkład raczej do codziennego użytku. Tak mi się wydaje. Jest bardzo fajny, wydajny, takie trzy takie, można powiedzieć, kropeczki, dwie na, na twarz, tutaj na policzki i trzecia na czoło, mniejsza. Będzie na pewno wydajny, bardzo fajny. Fajne rozwiązanie tego opakowania, bo yy, można go zużyć do końca. Jak na przykład czy ten, ja do niego sobie dodałam pompkę, no jego zużycie, on jest szklane opakowanie, nie można go rozciąć. I jak już nam się skończy, ja czasami te podkłady biorę sobie y, trzonek pędzelka, na przykład trzonek pędzelka i sobie próbuję y, wykorzystać do końca, ale no nie zawsze mi się to udaje, a ten można go zużyć naprawdę fajnie. Także powiem Wam, że mm, duży plus, duży plus tego podkładu. Ja idę dokończyć mój makijaż, zbieram się do wyjścia. Ja jestem tym podkładem, powiem Wam, mile zaskoczona. Ja jeszcze go muszę przetestować.
Przez cały grudzień będę go testowała i czy on się znajdzie w moich ulubieńcach, to Wam dam na pewno znać w moich następnych filmach. Dziękuję, że żeście ze mną byli, że jesteście ze mną cały czas, że dochodzą nowi subskrybenci. Bardzo miło, że komentujecie moje filmy. Ja bardzo lubię być z Wami w komentarzach, odpowiadać Wam na te y, pytania. Możecie mnie również y, zobaczyć na Instagramie. Opisy są na dole pod każdym moim filmem. I co, kochani, ja się będę z Wami żegnać. Podkład podoba mi się jak na daną chwilę. Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnych filmach. Buziaki, pa!